W grupie Hettich chcemy pozostać firmą neutralną ekologicznie, chronić zasoby oraz podwyższać efektywność energetyczną naszego przedsiębiorstwa. Bo odpowiedzialność za środowisko jest jednym z głównych filarów naszej długofalowej strategii. Na arenie międzynarodowej przejawia się to na przykład w wykorzystywaniu do produkcji niskoemisyjnej stali bądź budowaniu nowych budynków i hal tak, aby w jak największym stopniu było niskoemisyjne. Działamy również w skali mikro, czyli na naszym podwórku w Polsce. Z tego właśnie względu zdecydowaliśmy się na radykalne zmniejszenie zużycia papieru w czasie naszej akcji Lato z Hettich. W porównaniu z rokiem 2020 zmniejszyliśmy nakład naszego papierowego katalogu aż o 80%. Każda z zarejestrowanych podczas eventu Lato z Hettich firm otrzyma tylko albo aż jeden bezpłatny egzemplarz katalogu. Drugi i każdy kolejny będą wydawane odpłatnie po złożeniu zamówienia wyłącznie w trybie online. Chciałbym podkreślić, że takie działanie nie ma na celu uzyskania dodatkowych przychodów. Wręcz przeciwnie. Uzyskane w ten sposób środki już jesienią tego roku przeznaczymy na zasadzenie nowych drzew. Takim działaniem chcemy choć w pewnym stopniu skompensować zużycie surowców wykorzystywanych do produkcji katalogu. Liczymy na to, że podążycie za nami i razem będziemy aktywnie działać na rzecz środowiska i naszej wspólnej przyszłości. Bo działamy już dziś z myślą o jutrze.